Witam wszystkich bardzo serdecznie w 17. odcinku Let's Play Tomb Raider. Znajdujemy się aktualnie na plaży wraku, więc pobiegnijmy spotkać się z resztą załogi Lary. Tutaj jednakże na lewo czeka od razu na nas pierwsza z 15 geoskrzynek. W tej lokacji już tak jest ich trochę więcej do pozbierania w porównaniu do tego, co było we wcześniejszych. I mamy tutaj aż dwa wyzwania do wykonania. Jedno z tych wyzwań to niszczenie takich okopów. Pierwszy znajduje się tutaj już na prawo, więc sobie do niego pobiegniemy. Tu wystarczy właśnie podbiec i Lara je niszczy. A drugi z tych okopów znajduje się tutaj zaraz obok. Musimy sobie tutaj przeskoczyć na tą górkę obok. A, tędy nie wejdziemy, <laughs> musimy tutaj z tyłu podbiec. Zbiorę pierw tutaj te części i wskakujemy. I tutaj właśnie znajduje się drugi okop. Zeskoczymy sobie tutaj na dół, ponieważ znajduje się tutaj od razu już drugie wyzwanie w postaci takich min, które musimy zniszczyć. Tak, saper, rozpoczęto wyzwanie. I zaraz obok tej bomby tutaj jest kolejna geoskrzynka. Jeszcze sobie przebiegniemy, tutaj się kawałek wrócimy, zanim pobiegniemy dalej, ponieważ tutaj będzie kolejny okop, już trzeci do zniszczenia. On się znajduje u góry i tutaj właśnie, żeby jakby doskoczyć do tego miejsca, musimy sobie dopchnąć tutaj te boje. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, ale właśnie tutaj tak musimy to odpowiednio, kurczę, <laughs> odpowiednio dopchać, aby po nich po prostu wskoczyć. I tam sobie jeszcze tutaj całkowicie popchniemy do końca.
No i teraz możemy wskoczyć na tą pierwszą, z tej pierwszej od razu na drugą i wspiąć się na skałkę. I mamy trzeci okop. Tu też będą miejsca, do których będziemy musieli się cofnąć dopiero po zdobyciu lepszego łuku, ponieważ Lara nie będzie w stanie otworzyć drzwi. O, dostaliśmy pierwszą z trzech części do strzelby. Super, <laughs> bardzo mnie to cieszy. I możemy już tutaj przebiec dalej do właśnie reszty załogi Endurance. Pobiegniemy sobie pierw do ogniska, żeby już mieć je tutaj odhaczone. O, mamy dosyć sporo części, ale na razie ich nie będę wydawać. Poczekam właśnie na ulepszenie łuku. Jednakże teraz sobie wydamy punkt umiejętności na mistrza pistoletu. Wykańczaj wrogów strzałami z przyłożenia, aby zyskać dodatkowe nagrody. Ponadto otrzymasz ulepszony celownik. Więc super. Tak, nowa umiejętność opanowana. Naciśnij Y, by wykończyć ogłuszonego wroga pistoletem i otrzymać dodatkowe punkty doświadczenia. Jak to już słyszymy cały czas, że próbują coś odpalić <laughs> i tak niezbyt to wychodzi im. Jednakże zanim tutaj do nich dobiegniemy, ja sobie przebiegnę, aby pozbierać... Oj, nie ten przycisk, aby sobie pozbierać znajdźki. Tak, tutaj mamy dokument.
Czuję tutaj coś dziwnego. Coś, czego nie czułem już od dzieciństwa.
Jonah pewnie wcześniej od nas uznał, że ta wyspa jest przeklęta.
Kiedy mój ojciec wpadał w szał, chowaliśmy się razem z bratem i opowiadał mi historię o Pani, mieszkance Raf.
Muszę znaleźć sposób, żeby wszystkich uratować. Tak. Piąty z 7 dokumentów załogi Endurance znaleziony.
Pamiętam to uczucie.
Tak, i z tego pomieszczenia byłoby to chyba na tyle, chociaż jeszcze nie jestem pewna, czy to tutaj... Tutaj jeszcze gdzieś chyba powinna być go skrzynka. No, zbieraj, Lara. Także gdzie ona tutaj była?
Nie jestem pewna teraz, czy ona była u góry, czy tutaj gdzieś, ale tu mi się nic... Tak, tu już widzimy, że w tamtym budynku czeka na nas kolejna znajdźka. To jest właśnie dzięki jednej z tych umiejętności, którą sobie ulepszyliśmy, aby widzieć takie rzeczy. Sobie podbiegniemy. Zbierzemy amunicję, bo na pewno nam się przyda i zdobędziemy kolejny dokument.
Rod, wiem, że chcesz, żebym nie była taka surowa dla Lary, ale mam powody.
Tak, tutaj już jest dokument od Reyes.
Ten wielki, kosztowny statek i cała jego załoga zmierzają na nieznane, niebezpieczne wody tylko z powodu jej teorii.
I również piąty z 7 dokumentów, z tym, że teraz jest od oficerów Endurance.
Lara musi zrozumieć.
Tak, już zebrany. Ta skrzyneczka chyba gdzieś tutaj powinna być, albo tutaj u góry. O, tutaj <laughs> była. Wiedziałam, że gdzieś tutaj, ale nie byłam do końca pewna, gdzie dokładnie. I sobie jeszcze zeskoczymy, chociaż i tak tutaj za chwilkę będziemy wracać, ale wolę już tutaj podbiec, bo za tą kotwicą czai się jeszcze jedna geoskrzynka. I już możemy wrócić <laughs> trochę tak na okrętkę, ale chciałam już ją teraz zebrać. I teraz już możemy podbiec tutaj do reszty załogi.
Sam. Jestem.
No jest moja dziewczynka.
Alex będzie zawiedziony, że to przegapił.
Gdzie on jest?
W drodze na Endurance poszedł po narzędzia Reyes.
Jonah, sprawdź ten podnośnik.
To chyba nasza najlepsza szansa, nie?
Musimy spróbować.
Cieszę się, że do nas dołączyłaś, Laro.
Dobra, co mam robić?
Pomóż mu.
Kurwa. Żeby to w miarę swobodnie unieść, będziemy potrzebować wielokrążka.
Racja. Może spróbuję go złożyć z kilku bloczków.
Na tamtym wraku wciąż jest takielunek. Może coś znajdę.
Bądź ostrożna.
Tak, teraz naszym zadaniem właśnie będzie zdobycie wielokrążka, który znajduje się tutaj w tym miejscu, <laughs> więc teraz możemy
Sprawdzę, czy da się naprawić to działko.
Silnik do podnośnika.
na spokojnie sobie przeskoczyć
A ja mogę w czymś pomóc?
Po prostu nie przeszkadzaj.
i przy okazji pamiętając o naszym wyzwaniu, w którym musimy niszczyć takie miny, bo będą się tutaj znajdować. Tak, i tu jest druga. I jeszcze tutaj w tym miejscu jest trzecia. One są takie dosyć słabo widoczne, ale tą sobie zestrzelimy już będąc na tym wraku. W tej wodzie naprawdę słabo je widać i można mieć problem z dostrzeżeniem ich. No tym bardziej właśnie, że jeszcze woda momentami przykrywa całkowicie tę minę.
Zaskakujące.
No ale już jest zniszczona, więc biegniemy na ten wrak statku, aby wykonać nasze zadanie. Przeskakujemy sobie zgrabnym <laughs> krokiem i wchodzimy do środka.
Kim oni kurwa są?
Tak, tutaj będziemy mieć kilku wrogów do pokonania, jednakże ja sobie pierw
Zdaje się, że mają broń. Radio nie działa.
wezmę tutaj tą skrzyneczkę z częściami.
Jesteśmy odcięci, bracie. Co my zrobimy? Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć! Coś się dzieje. Widziałeś ten dym wydobywający się z góry? Tak, ale to może oznaczać cokolwiek. Pójdziemy tam... Co do diabła?
Jeden i tutaj zaraz powinien zejść drugi. No, szlak, szlak, szlak i padł. Więc przeskakujemy i wchodzimy tutaj na górę. Ale chwilka, tylko coś jeszcze tutaj... A nie, dobra.
Tam jest.
Tak, a tutaj jest nasz wielokrążek, który od razu zrzucamy sobie i zbieramy. Przy okazji niszcząc trochę bardziej ten wrak, chociaż i tak jest w nie najlepszym stanie. I tutaj będą czekali na nas kolejni przeciwnicy. No ale są oni w małych ilościach, więc są to dosyć łatwe walki.
To się rozpada, wynosi!
Się stąd! Zostańcie, to mogą być... Cholera! Potrzebuję...
No, wychylaj się. No i zabici. I tutaj od razu skręcimy sobie, aby zdobyć kolejny relikt. Kolejną znajdźkę, może bardziej w ten sposób.
Tego używali skrybowie nad... Mała inskrypcja wskazuje, że należał do cesarskiego ambasadora.
Tak, kałamarz z brązowego nefrytu zebrany. Więc już na tym wraku byłoby to tyle. Możemy pobiec dalej. Jednakże zanim jeszcze pobiegniemy tutaj do przyjaciół Lary, skręcimy sobie na prawo, ponieważ znajduje się tam kolejna bomba do zniszczenia. I jeszcze sobie tutaj podbiegniemy, ponieważ o tutaj na dole jest jeszcze geoskrzynka. Piąta już. Więc wracamy już do obozu.
Dzięki.
Co się stało?
Alex już dawno powinien tu być.
Pomocy! Pomocy!
To doktor Whitman!
Żona! Pomocy! O!
Ilu ich jest?
Nie wiem.
Jest pan ranny?
Nikogo nie widziałem.
Pewnie ich wystraszyłem. Czuję się, jakbym przebiegł maraton.
A ledwie się pan spocił.
Chyba jestem w niezłej formie.
Możliwe, że przyprowadził pan ich do nas, tak jak w pałacu.
Co?
O nie, to nie tak, Laro. Złapali mnie, kiedy ty ratowałaś sam.
O co tu kurwa chodzi?
Powiedzieli, że tylko w ten sposób pozwolą tobie i innym żyć. Ja tylko próbowałem was ostrzec.
Nie mamy na to czasu. Słuchajcie, nie wiem, na czym polega wasz problem i szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
Ja miałem nadzieję, że...
Słuchaj, przysięgam, że jeszcze jedno słowo i powybijam ci te wszystkie śliczne licówki.
Dość, dość tego.
Jeżeli będziemy walczyć między sobą, już przegraliśmy.
Racja. Dlatego uważam, że nie ma tematu. Jasne?
Idę po Alexa. Gdzie miały być te narzędzia?
W maszynowni. Słuchaj, on da sobie radę sam, Laro.
Dobrze. W takim razie szybciej wrócimy.
Laro, poczekaj! Proszę, weź ten łuk. Trzymałem go dla ciebie, od kiedy go znalazłem. Jest mocny. Wystrzelona z niego strzała przebije niemal wszystko.
Dziękuję, Jonah.
Tak, zdobyliśmy łuk bloczkowy, modyfikowana broń łuk refleksyjny i łuk bloczkowy ukończono, więc teraz sobie wydamy nasze surowce na ulepszenie tego łuku, ponieważ doszły nam tutaj nowe rzeczy. Strzała z napalem. Strzały zapalające tworzą przy uderzeniu kałużę ognia, więc super, ulepszę sobie to. Oraz tutaj mamy pleciona cięciwa. Pleciona cięciwa zwiększa obrażenia zadawane przez strzały, więc też oczywiście biorę, ponieważ łuku używam najczęściej. I tutaj może resztę jeszcze wydamy na jakieś ulepszenie tutaj do tej broni krótkiej, o ile nas będzie stać. Mamy do wyboru osłonę uchwytu, magazynek jest łatwiejszy w montażu, co skraca czas przeładowywania, oraz tłumik. I wydaje mi się, że wezmę ten tłumik, ponieważ mimo, że tutaj będą zmniejszone obrażenia, ale jednak fajnie będzie właśnie mieć jeszcze jakąś broń, która będzie zabijała w miarę po cichu. Więc tutaj właśnie będzie można sobie zmienić teraz przy wyborze. A, jeszcze na chwilkę. Aha, nie mam umiejętności, dobra.
Laro, Endurance ugrzązł na mieliźnie za tymi klifami. Mogłabyś użyć nowego łuku, żeby się tam dostać.
I teraz właśnie mamy do wyboru albo bez tłumiku, albo z tłumikiem.
Na przykład na tych skałach naprzeciw nabrzeża.
Więc super. I wydaje mi się, że pobiegniemy sobie na ratowanie Alexa już w następnej części. To już zakończymy właśnie w tym momencie. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ta część się Wam spodobała i do zobaczenia w następnej. Pa, pa!